Słuchajcie, był sobie taki przycisk przeciwpożarowy. No chodź tutaj. Chodź tutaj na środek się pokaż. No. Był sobie taki przycisk i ten przycisk zamiast napisu, tam widzicie ten pożar, to miał e, ranga media. I to oczywiście do stworzenia. No i ja taki knypek podchodzę do tego przycisku. No i mówię, kurde, już osiemdziesiąt subskrypcji wbiliśmy. No to chyba jakąś rangę media dla kogoś trzeba by było zrobić. No i klikam ten przycisk. No i... No i widzę, że coś się stworzyło. No to do tego podchodzę. No i... No i... No i jest. Zapraszam was bardzo na mojego Discorda. Na dole macie link. Jak chcecie więcej takich y, cutscenek, jak to można nazwać, napiszcie w komentarzu. A teraz wam się wyświetlają wymagania na tą rangę media. Nie są jakieś kosmiczne, a jeśli nie macie tych wymagań, to wystarczy pod filmem, shortsem dziesięć tysięcy i sto polubień. Oczywiście wyświetleń dziesięć tysięcy wystarczy pod shortsem, pod filmem, obojętnie, aby było promowanie naszego, mojego kanału lub akurat Discorda. No i dostajecie. Dzięki za oglądanie.